Jestem na Malcie, w stolicy Walecie i filmuję mury obronne. Proszę popatrzeć, jakie potężne mury, bo to była twierdza obronna i port. Twierdza od portu. I widzimy statek wojenny, okręt wojenny. A teraz czteromasztowy jacht. Jeszcze takiego nie widziałem. Ogromny czteromasztowy jacht. Proszę popatrzeć, jaki on wielki. Czteromasztowy jacht. Kolos. Cztery maszty. Raz, dwa, trzy, cztery. I to jest flaga maltańska na dziobie powiewa. O, widać wyraźnie flagę maltańską. Jak łopocze. Flaga maltańska. O, teraz widać. To jest piękny jacht. Czteromasztowy, ogromny, przepiękny jacht. Clipper, Star Clipper się nazywa. Ale duży, wielki jacht. Czteromasztowy. A z kolei tam widać tył wielkiego transoceanicznego statku pasażerskiego. Gdzie on jest? O, tutaj widać, ile on ma pokładów. Wycieczkowy, transoceaniczny statek. Widać go od rufy. No i po drugiej stronie miasto. Miasto. Bo Waleta jest rozrzucona nad zatoką. Proszę popatrzeć, miasto, kościoły. Jakie miasto rozrzucone. Stolica Waleta jest w tej chwili na Walecie. A na morzu płynie jakaś motorówka. I tam też stateczek. O, motorówkę widać tak wyraźnie, jaka smuga ciągnie za sobą motorówka. Piękny widok.
A to jest statek wojenny też maltański. Piękna ulica, tam kafejki, kawiarenki. No przepięknie. Widać wszystko. I tereny zielone, i flaga maltańska się powiewa. O, flaga maltańska i park. Naprawdę panorama miasta jest niesamowita. A jedzie jakiś stateczek wycieczkowy po porcie. No tak.